Dzień dobry. W tym filmiku pokażę, w jaki sposób przydzielić rozkład materiału nauczania. Jeśli chodzi o rozkłady materiału nauczania, umożliwiają one nauczycielowi automatyczne wprowadzenie tematów lekcji i punktów umiejętności podstawy programowej oraz korzystanie z dodatkowych materiałów edukacyjnych. Pozwalają także na kontrolowanie realizacji programu na podstawie przygotowanego rozkładu. Jeśli w Librusie mówimy nazwa rozkładu, to znaczy, że mówimy o nazwie programu nauczania. Jest wiele sposobów na to, żeby przydzielić rozkład materiału nauczania. Ja zaproponuję taki, który moim zdaniem jest najprostszy. Wszystkie opcje z rozkładem y, nauczania, czyli przydzielanie rozkładu, zmiana, usuwanie, edycja, wyszukiwanie oraz tworzenie, możemy znaleźć w modułach. Wybieramy sobie moduły, edytor rozkładów materiału nauczania i tutaj już możemy rozpocząć wyszukiwanie. Proszę zwrócić uwagę, że kiedy y, otworzyłam ten panel, to tutaj menu już się zmieniło. To menu dotyczy tylko i wyłącznie rozkładów materiału nauczania. Jeśli chcę wrócić do poprzedniego widoku, klikam wróć. Jeśli chcę przejść ponownie z powrotem do rozkładów, moduły, edytor rozkładów. Wpisuję, jakiego rozkładu szukam. Jeśli szukam tylko w oficjalnych rozkładach udostępnianych przez wydawców, zaznaczam tę opcję. Tę opcję odznaczamy, jeśli chcemy też wyszukać publikacje innych prywatnych osób. Tutaj zalecam, żeby wy, nauczyciele wychowania fizycznego, żeby odznaczyli tę opcję. Interesował mnie ten rozkład, wynalazłam, widzę, że jest trzydzieści cztery tematy są tutaj, siedemdziesiąt sześć umiejętności i efektów. Mogę tutaj podejrzeć sobie ten rozkład materiału, albo mogę od razu skopiować do swoich zasobów. Ja sobie skopiuję, czyli kopiuj. Mogę wpisać komentarz do tego rozkładu. Jeśli nie wystawiam komentarza, kopiuj rozkład. Zatwierdzam OK i ten rozkład trafił już do moich rozkładów, czyli jak spojrzę sobie do moich rozkładów, to widzę na dole, że mam u siebie już ten rozkład.
Wiele informacji do tego rozkładu zostało zaimportowanych, ale niektóre informacje sama muszę uzupełnić, a więc rozkład materiału nauczania wybieram. Jak widzimy, sczytane zostały informacje. Ja muszę uzupełnić numer w szkolnym zestawie, muszę autora. Autor bardzo często jest już sugerowany przez system. Jeśli chodzi o siatkę, ta siatka akurat oznacza w klasie czwartej zero godzin, piątej zero, szóstej zero, na etapie klasy siódmej jedna godzina tygodniowo, w ósmej klasie zero, ponieważ jest to rozkład materiału skierowany do klas siódmych. Podręcznik już jest, podstawa programowa, przedmiot dopisujemy, czy jest to edukacja wczesnoszkolna, numer dopuszczenia M E N. Jeśli uzupełniłam te dane, klikam zapisz, przechodzę na dół i widzę, to jest mój rozkład materiału. Mogę do tego rozkładu materiału zajrzeć, zobaczyć, co tam jest i wiele rzeczy mogę edytować. Jeśli stwierdzę, że brakuje dla mnie jakiegoś tematu, fizycznie mogę ten temat dodać. Mogę przykładowo zmienić numery. Jeżeli chcę ten temat pierwszy zrealizować jako drugi, przerzucam go na dół. System pomarańczowym kolorem akcentuje tutaj, że potrzebujemy akceptacji, czyli zjeżdżamy na dół. Jeżeli decydujemy się na te poprawki, klikamy zapisz, jeśli nie, to anuluj. I wracamy na dół. Co dalej możemy edytować? Możemy przenieść zaznaczone, bądź też możemy przenieść jeden tylko temat do innego rozkładu. To znaczy, jeżeli ten temat jest przypisany dla klasy siódmej, ale ja e, zrealizuję go na przykład w klasie szóstej, to pomiędzy rozkładami materiałów mogę takie mm, przeniesienia wykonać. Jeżeli przenoszę tylko jeden temat, przenieś. Jeżeli zaznaczę tutaj kilka tematów, mogę przenieść zaznaczone. Usuń zaznaczone, to wiadomo, zaznaczamy, usuwamy, bo stwierdzamy, że dla nas te tematy są niepotrzebne. Kolejna rzecz, każdy temat możemy edytować. Przykładowo, edytuj, mogę treść tego tematu zmienić, mogę dodać tutaj mm, punkty z podstawy programowej. Ja nawet nie muszę ich wyszukiwać, bo tutaj za pomocą tego narzędzia system mi wyszuka i zasugeruje, jakie punkty mogę jeszcze dodać. Mogę zmienić numer te, tematu i tak dalej. Co oznacza temat właściwy? To znaczy, że podczas tej lekcji są, muszą być zrealizowane jakieś umiejętności, jakieś efekty, y, powinniśmy uzyskać podczas tej lekcji. Natomiast godzina nietematyczna to przykładowo sprawdzian. Opis do tej lekcji, notatka do tego tematu, jeśli przypiszę notatkę i zaznaczę tutaj pokazuj w przypomina- przypominajce, to za każdym razem, kiedy będę realizowała ten temat, to wyskoczy taka informacja systemowa, czyli ta przypominajka. Może o czymś y, powinnam pamiętać przy realizacji tego tematu. Dodatkowo bardzo ciekawa opcja, zasoby. Y, Nazywamy zasób, y, dla kogo będzie widoczny ten zasób i typ zasobu, czyli możemy na przykład do tego tematu podłączyć jakiś plik z naszego dysku. Jeżeli coś tu dołączymy, klikamy dodaj. Jeżeli zmodyfikujemy coś na tym poziomie, musi, musimy zaakceptować zapisz. Na górze wracamy do listy tematów i możemy modyfikować, przypominam na dole, kolejny temat. Przy rozkładzie minus zwija listę tematów, plusik rozwija listę. W jaki sposób przydzielić ten rozkład materiałów, materiału do y, danych klas? Możemy to zrobić z tego poziomu, czyli gdzie, tutaj gdzie mamy szczegóły tego rozkładu, możemy kliknąć przydziel, albo możemy przełączyć się do moich rozkładów, moje rozkłady, zaznaczyć tutaj wszystkie i wówczas na dole będę miała całą listę swoich rozkładów, czyli ja w tej chwili zaimportowałam jeden rozkład i tutaj mogę kliknąć przydziel i przydzielić do odpowiednich klas. Czyli jeżeli ja będę realizowała ten rozkład we wszystkich klasach siódmych, zaznaczam wszystko, zatwierdzam OK i ten rozkład zostanie podczepiony. Co oznacza wirtualne klasy? To znaczy wszelki podział na grupy, czyli na informatyce, jeśli klasa jest dzielona, na wychowaniu fizycznym, na językach obcych, wszelki podział, tutaj przykładowo wuefiści, angliści powinni korzystać z tej opcji wirtualne klasy. Klikam OK i już widzę na dole, że ten rozkład materiału będzie używany w tych klasach. Z tego widoku też mogę usunąć, to już wcześniej mówiłam. Tu muszę uczulić, jeżeli usuwam ten rozkład materiałów z moich rozkładów, muszę najpierw przydziały ściągnąć, czyli muszę zlikwidować te klasy, czyli ten przydział i wyeliminować klasy, a następnie usunąć.
Zakładam, że przydzieliłam już wszystkie rozkłady materiałów, gdzie mogę sprawdzić, czy rzeczywiście do wszystkich klas podłączyłam ma rozkłady materiałów. Klikam wróć, czyli przechodzę do panelu głównego, wybieram narzędzia, aktualne przydziały i rozkłady. W tym widoku widzę, do której klasy przypisałam rozkład, a do której nie. A gdzie sprawdzamy rozkłady danej klasy? Dziennik, widok dziennika, programy nauczania.